Mówimy nieraz o moralności chrześcijańskiej, o etyce chrześcijańskiej, o zestawie wartości chrześcijańskich. Trzeba by sobie zadać pytanie, czy uprawnione jest mówienie o wartościach chrześcijańskich? Bo skoro nazywamy jakiś zespół wartości i zasad chrześcijańskimi, to zawiera to w sobie sugestię, że koniecznie trzeba być chrześcijaninem, aby te wartości znać, a na pewno aby je wyznawać i praktykować. A zatem, żeby znaleźć odpowiedź na to pytanie, czy istnieje coś takiego jak moralność specyficznie chrześcijańska, wartości specyficznie chrześcijańskie, musielibyśmy znaleźć przynajmniej jedną normę moralną, etyczną, która nie znajdzie się w żadnym innym systemie filozoficznym, właśnie etycznym, światopoglądowym, religijnym. I może się okazać, że będziemy mieli problem. Że wiele zasad, które uważamy za specyficznie chrześcijańskie, tak naprawdę istnieje w takiej czy innej formie, mocniej lub słabiej zaakcentowane, ale jednak w wielu religiach, filozofiach, światopoglądach. Dziś w Ewangelii Jezus podaje jedną taką zasadę, której chyba rzeczywiście nigdzie indziej nie ma. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. I oczywiście sugestia bycia dobrym dla tego, kto jest dla mnie niedobry, kochania swojego wroga, podpowiedź, że dobrze by było, gdybym tak próbował robić, znów znajdzie się w wielu innych systemach, religiach, filozofiach. Ale bodajże tylko Jezus Chrystus swoim uczniom podał tę zasadę jako absolutny nakaz, jako normę obowiązującą ich zawsze i wszędzie. Używa tej uroczystej formuły, a ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół. Dla nas, Jego uczniów, miłość do nieprzyjaciela nie jest fakultatywna. Nie jest na zasadzie, jak ci się uda, to dobrze. Ale jest nakazem, który z Jego woli obowiązuje nas zawsze i wszędzie. I tu znajdujemy się w punkcie dość dramatycznym, bo odkrywamy, że ta jedna specyficznie chrześcijańska zasada, ten jeden specyficznie chrześcijański nakaz, to jest właśnie ten nakaz, którego nie jesteśmy w stanie spełnić. Nie potrafimy w każdych okolicznościach, mimo wszystko, miłować swojego nieprzyjaciela. Nieraz staramy się bardzo heroicznie, ale przychodzi taki moment, taka granica, że naszych sił i dobrych chęci po prostu nie starcza.
Bardzo ważne, żeby stanąć w takiej prawdzie o sobie. Bo w tym momencie, kiedy odkrywamy tę swoją bezsilność i bezradność i niezdolność do spełnienia owej najszczególniejszej normy, jaką Chrystus nam podaje, mamy szansę odkryć, o co w naszej wierze chodzi. Nie chodzi o spełnienie zasad, o wypełnienie norm. Bo oto trafiamy na taką normę, której mimo najlepszych chęci nie będziemy w stanie zawsze i wszędzie wypełnić. My nie. On tak. Moja wiara polega na tym, że pozwalam Jemu działać we mnie. Że pozwalam Jemu kochać we mnie mojego wroga. Nie próbuję własnymi siłami. Niejednokrotnie bardzo długo próbujemy tak przeżywać swoje życie duchowe, swoje chrześcijaństwo. Nie wyszło mi, to spróbuję jeszcze raz, spróbuję mocniej, spróbuję bardziej. Dzisiaj jest, z tego co wiem, Światowy Dzień Walki z Depresją. To najgłupsza rada, jaką nieraz próbujemy dać tym, którzy cierpią na tę straszliwą chorobę. No spróbuj bardziej, no weź się w garść. Dwa dni temu spotkałem się ze znajomymi, jeden z nich wspominał, jak swojego czasu właśnie walcząc z depresją usłyszał, skądinąd wydawałoby się mądrej osoby, wyjdź z tego, uśmiechnij się, wyjdź z tego pokoju i wróć na zajęcia. Świetna rada dla osoby z depresją. No weź się, no spróbuj mocniej. Nie, przychodzi taki moment w życiu, że nie, nie damy rady, choćbyśmy nie wiadomo jak mocno próbowali. Ale On, Chrystus, da radę. Dlatego być może najważniejsze zdanie, jakie dostaliśmy dzisiaj w tym Słowie Bożym, to, to zdanie, które święty Paweł kieruje do nas w formie pytania. Czyż nie wiecie, że Duch Boży mieszka w was? Paweł używa tam takiego greckiego czasownika oikei, które oznacza mieszkanie w domu, nie w hotelu, nie w, na jakiejś wynajętej stacji, ale mieszkanie w domu, to znaczy w miejscu, do którego masz prawo zawsze i wszędzie. W miejscu, z którego nie wolno cię, nie, nie można cię wyrzucić. Jak bolesne jest doświadczenie, kiedy człowiek musi opuszczać miejsce, które miało być jego domem, które jest jego domem.
Duch Boży mieszka w tobie. Jesteś domem Ducha Jezusowego, Ducha Świętego. O to potrzebujemy przede wszystkim zawalczyć, żeby Duch Święty rzeczywiście był we mnie, u mnie w domu. Żeby nie był tylko gościem, którego podejmuję od czasu do czasu. Żeby nie był przechodniem. Żeby nie, żebym nie traktował go jak domokrążcy, ale by, żeby rzeczywiście Duch Święty mieszkał we mnie. Środki do tego znamy wszyscy i są banalnie proste. To jest nasza codzienna modlitwa. To jest regularna spowiedź. To jest nasze uczestnictwo w Eucharystii, kiedy przyjmujemy Chrystusa wraz z Jego Duchem. Środki są banalnie proste. Nie trzeba stanąć na uszach i zrobić nie wiadomo czego, żeby z nich skorzystać. To są ostatnie słowa, jakie usłyszymy od Kościoła. Chyba że Pan Jezus przyjdzie wcześniej. Ale jeśli nie dożyjemy Jego powtórnego przyjścia i przyjdzie nam umierać, to, to będą ostatnie słowa, jakie Kościół do nas skieruje, zanim nasze trumny albo urny zostaną wyniesione przez panów z zakładu pogrzebowego z Kościoła. Kapłan stanie nad naszymi prochami, nad naszym ciałem i powie: Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech teraz Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Na pożegnanie z tym życiem jeszcze raz usłyszymy tę najważniejszą prawdę. Przede wszystkim i w pierwszym rzędzie chodzi o to, czy Duchowi Świętemu wolno w Tobie mieszkać. Czy Go nie wyrzucasz z siebie, a jeśli zdarza Ci się Go wyrzucić przez grzech, czy pozwalasz Mu wrócić? Czy próbujesz Mu jeszcze raz powiedzieć: mieszkaj we mnie, masz do mnie prawo? Roman Brandstaetter pisał kiedyś, że każdy człowiek jest ojczyzną Boga. Jesteś ojczyzną Boga. Znamy, mamy pewnie w rodzinach historię tych, którzy musieli wyjechać za granicę z takich czy innych powodów. Ludzi oderwanych od swojej ojczyzny, pozbawionych jej. W naszej tradycji historii narodowej to bardzo ważny wątek, bardzo bolesny niejednokrotnie.
Bóg uchodźca, Bóg wygnaniec, Bóg, który tak bardzo chciałby dziś stać się repatriantem, tak bardzo pragnie zawsze wrócić do swojej ojczyzny. Pragnienie Boga, aby we mnie mógł być u siebie, na prawach domownika. Bóg staje dzisiaj w tym słowie przed nami z tym swoim pragnieniem. Takie proste. Takie proste. Chrześcijaństwo nie jest zagadką, nie jest zadaniem do rozwiązania, nie jest testem sprawnościowym. Jest domem, w którym Bóg chce mieszkać z człowiekiem. I w tobie, i we mnie. Domem, do którego Bóg uparcie wraca. Chce wracać, bo miłość jest uparta. Amen.